Cześć, z tej strony Arwin, fangol.pl. Witam Was w kolejnym filmie, w którym opowiem Wam na temat butów piłkarskich. Dziś porozmawiamy o butach Neymara, bo ten człowiek, jak widać, jest pełen tajemnic, a jego buty tych tajemnic mają całe mnóstwo. To są nowe vapory, słuchajcie. Jak Wam już kiedyś wspominałem, nasz kochany Robert Lewandowski przejął buty Hypervenom, które pierwotnie były jakby prezentowane przez Neymara, a teraz Neymar dostał vaporki. Na szczęście nie są w barwach Barcelony, ale są w barwach, które mają sugerować i <laughs> nawiązywać do flagi brazylijskiej. No i plus dokładamy tutaj Volt, czyli ukochany kolor Nike'a. A co na tych butach znajdziecie? Już Wam mówię. Kolorystyka butów nawiązuje do flagi Brazylii. Zaakcentowano je dodatkowo jaskrawym odcieniem Blue Orbit oraz kochanym kolorem Volt. W projekcie uwzględniono dwa najważniejsze występy Neymara w drużynie narodowej Brazylii. Jest to pierwsza bramka zdobyta przez piłkarza dla kraju w meczu z USA. Na nowych butach zobaczymy 5 brazylijskich gwiazdek, które dumnie widnieją także na strojach reprezentacji kraju. Na butach znajdują się również fakty z życia rodziny Neymara. 11.03.96 to data urodzin jego ukochanej młodszej siostry Rafaeli. 24 sierpnia 2011 rok oznacza dzień, w którym narodził się syn Neymara, Dawid Luca. Kropkowane geograficzne kształty nawiązują odpowiednio do mapy Barcelony i Brazylii. No cóż, Barcelony nie mogło zabraknąć. <laughs> Pokazano także kilka najważniejszych goli klubowych Neymara, pierwszą bramkę dla FC Barcelony, pierwszego gola zdobytego w meczu przeciwko Realowi Madryt oraz bramkę z finału Champions League w 2015 roku. Pozostałe gole odzwierciedlone na bucie mające osobiste znaczenie dla Neymara to jego setna bramka w karierze sportowej zdobyta w 20 urodziny oraz legendarny gol w meczu z Villarreal. Brawurowy i pełen finezji styl gry Neymara został pokazany nawet na końcówkach sznurowadeł, które ozdabiają napisy Ousadia oraz Alegria, znaczące odwaga i radość. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą ciekawostkę. Jeżeli Wam się film podobał, łapki w górę i pamiętajcie, jesteśmy tu dla Was. Piszcie, co chcecie oglądać.